Cześć, mam na imię Agnieszka i zapraszam Cię dzisiaj na Sat Kriję. Jak słyszysz, w tle gra muzyka do Sat Kriji i będzie ta krija z podkładem muzycznym. Mantra Sat Nam cały czas będzie w tle. Ja zapraszam Cię na matę i zaczniemy od zaśpiewania Ong Namo Guru Dev Namo, a potem przejdziemy bezpośrednio do kryi. Także usiądź sobie wygodnie. W siadzie prostym. <clears throat> Złóż ręce na piersi. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I wdech do mantry. Ong Namo Gurudev Namo. Ong Namo Gurudev Namo. Ong Namo Gurudev Namo. I weź głęboki wdech, zatrzymaj. I wydech, rozluźnij. <clears throat> Pierwszą pozycją jest pozycja oddechów. Będziemy oddychać przez prawą dziurkę od nosa, lewą dziurkę zatykamy lewym kciukiem, reszta palców skierowana do góry, tylko nie przekręcaj dziurki od nosa tak, żeby ten nos przekręcać, tylko delikatnie zatykamy dziurkę. Prawa ręka w chin mudra, czyli skierowane do góry, palce, kciuk i palec wskazujący razem, odłożone na kolano. I zapraszam Cię do głębokich wdechów i wydechów prawą dziurką od nosa. Możesz w myślach intonować mantrę Sat Nam, która w tle cały czas przebrzmiewa. Zapraszam. Weź głęboki wdech i wydech. I wdech i wydech. I wdech i wydech. I pozostań z oddechami prawą dziurką od nosa.
Głębokie wdechy i wydechy. Cały czas oddychamy prawą dziurką. Wyprostuj kręgosłup, rozluźnij ramiona. Oddychaj cały czas prawą dziurką od nosa. Głębokie wdechy i wydechy. I weź głęboki wdech, opuść lewą rękę na kolano w Gyan Mudra. Zatrzymaj powietrze i wydech, rozluźnij. Pozostań w oddechu. Kolejna pozycja w tej krii to Sat Krija. <clears throat> Siadamy na piętach. Będziemy składać ręce w koszyczek Wenus. Zobacz, jak jest Ci wygodniej, czy lewy kciuk, czy prawy kciuk u góry. Zobacz, której energii dzisiaj bardziej potrzebujesz. Energia żeńska to lewy kciuk u góry, energia męska to prawy kciuk u góry. Wyciągamy ręce w górę z wyprostowanymi paluchami wskazującymi. W ten sposób.
Wyciągamy w górę, nie wyginamy kręgosłupa, tylko trzymamy prosty kręgosłup, trzymamy brzuch i będziemy intonować Sat, Nam, Sat, Nam, Sat, Nam, Sat, Nam. Pompując pępek, na każde sat pępek do środka, nam rozluźniamy. Pamiętaj, żeby sat było dźwięczne, nam głuche, bezdźwięczne, rozluźniające. Wykonamy Sat Kriję w dwóch seriach z przerwą na zatrzymanie powietrza. Także przygotuj pozycję i rozpocznij. Sat, nam, sat, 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 sat. I weź głęboki wdech, zatrzymaj powietrze, podciągnij mulband. Skieruj całą energię do palców wskazujących, skieruj całą energię do nieba. I rozluźnij, opuść ręce, weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I rozpocznijmy drugą serię.
Przyjmij pozycję. Sat, nam, sat. Pamiętaj o brzuchu. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, sat, nam, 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 sat, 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 nam, sat, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, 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 nam, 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 sat, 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 sat. Weź głęboki wdech. Zaciągnij mulband, podciągnij całą energię do góry, do palców wskazujących. I rozluźnij, opuść ręce, odłóż ręce na uda, weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Usiądź teraz w pozycji łatwej. <clears throat> Chwyć się za kostki. Będziemy robić wygięcia kręgosłupa. Rytm mantry. Sat, nam, sat, nam, sat, nam. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Możesz zamknąć oczy. Pracuje dolny odcinek kręgosłupa.
Jeszcze trochę. Postaraj się o rytmiczne ruchy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Zatrzymaj. I wypuść powietrze i rozluźnij. Usiądź na chwilę z rękami na kolanach. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I ostatni wdech i wydech. Przed przejściem do następnej pozycji to będą żabki. Kucnij z piętami razem. Pięty uniesione do góry. Opierasz się na palcach z przodu. Próbujesz pięty cały czas utrzymać razem. Kolana skierowane na zewnątrz i będziemy prostować nogi. Do góry wdech i potem jak tłok schodzimy na dół, wydech. 26, a jeśli nie dasz rady, to zrób tyle, ile dasz dzisiaj radę. Tyle, ile dla Ciebie jest najlepiej. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Gdy skończysz swoje żabki, zatrzymaj się u góry, stań w rozkroku, opuść głowę, rozluźnij ramiona, ręce. Weź głęboki wdech i wydech. Rozciągnij tyły nóg.
I przejdź do pozycji skały. Następna pozycja w tej kryi. Odłóż ręce na uda i będziemy, przekręcając głowę w lewo, robić wdech i wydech, przekręcając głowę w prawo. Możesz mieć oczy zamknięte. Jeśli ci się nie kręci w głowie, jeśli kręci ci się w głowie, to otwórz oczy. Nie mają to być szybkie ruchy, powolne ruchy, tak żebyś się nie czuł źle w tej pozycji. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Sat, Nam. Sat, Nam. Sat, Nam. Podążaj za oddechem. Wdech lewo, wydech prawo. Wdech lewo, wydech prawo. I wróć do centrum, weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze, podciągnij mulband i wydech, rozluźnij. Bądź w oddechu. I przejdź do pozycji łatwej. Odłóż ręce na ramiona, tak że kciuki są z tyłu, a pozostałe cztery palce z przodu. Ramiona równolegle do podłoża. I wdech, przechylamy się w lewo. I wydech w prawo. I towarzyszy nam cały czas mantra Sat Nam. Głębokie wdechy i wydechy.
Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Możesz zamknąć oczy. Poczuj, jak pracuje w tobie ta mantra. Jeśli kręci ci się w głowie, to pozostań z otwartymi oczami. Głębokie wdechy i wydechy. I zatrzymaj pozycję. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj wdech i rozluźnij. Odłóż ręce na kolana, weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Teraz usiądź w pozycji medytacyjnej. Ja używam klocka, bo tak jest mi wygodniej. Ręce będziemy mieli ułożone na kolanach w chin mudrze, czyli palec wskazujący i kciuk razem, trzy pozostałe palce też razem, wyprostowane, odkładamy na kolana. Zamykamy oczy i nasz wzrok skupiamy na punkcie między brwiami, czyli na trzecim oku. Będziemy mentalnie powtarzać mantrę Satnam, która nam cały czas towarzyszy w tle, i skupiać uwagę na punkcie trzeciego oka i spróbujemy też zamkniętymi oczami skupić wzrok na punkcie trzeciego oka. Zapraszam do medytacji. Chin mudra, zamykamy oczy, prosty kręgosłup, rozluźnij ramiona i ciało, skup uwagę na trzecim oku. Głębokie wdechy i wydechy.
Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Powtarzaj mentalnie mantrę Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Skup uwagę na trzecim oku. Postaraj się mieć wyprostowany kręgosłup, rozluźnione ramiona. Pozostań w medytacji z oddechem, z mantrą Sat Nam, ze skupieniem wzroku na trzecim oku. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze, podciągnij mulband i wydech, rozluźnij bandę. Złóż ręce na piersi, tak że kciuki dotykają mostka. Weź głęboki wdech i wydech. I na zakończenie zaśpiewamy długie sat, krótkie nam. Zapraszam do przyłączenia się. Weź głęboki wdech do mantry. Sat Namaste. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa!